W Księdze Kapłańskiej Pan Bóg przemówił do Izraelitów i powiedział: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Nie powiedział: bądźcie świętymi jak ja, tylko bo ja jestem święty. I potem była lista um, tego, w jaki sposób Izraelici mogą naśladować Pana Boga i mogą wpatrywać się, wpatrując się w Pana Boga, realizować swoją misję do drugiego człowieka. Oczywiście ta misja zawiera się w przykazaniu miłości, ale te zalecenia mówią do, o tym, że mamy w relacji społecznej, mamy unikać nienawiści. Mamy być odpowiedzialni za innych, mamy troszczyć się o innych, ponieważ jest to część naszego powołania. A niezwykłe, kiedy Pan Bóg stwarzał człowieka, to właśnie mówił: stworzę człowieka, podzielę się swoją miłością z człowiekiem. I potem bardzo konsekwentnie zapraszał do tego, żeby naśladować Go w tym, co na miarę ludzkich możliwości możemy zrobić. A więc miłować, to znaczy budować relacje i troszczyć się o drugiego człowieka.